She asked me if I do this every day. I said I do. So many times she walked away, not so often.
O, jak pięknie pozuje. Dobra, mniejsza. Siema, siema, z tej strony Terramania i dzisiaj zrobimy opis gatunkowy dokładnie tej jaszczurki, czyli agamy brodatej. Jest to jedna z najbardziej popularnych jaszczurek na świecie, a zawdzięcza to swojej wielkości i bardzo łatwej hodowli. Jedynym minusem jest duże terrarium, które musi posiadać ta agama, ponieważ sama ona mierzy od 30 do 50 cm długości, a waży od 300 do 500 gram. To jest naprawdę bardzo dużo jak na taką agamę. Jest głównie łagodna, chociaż zdarzają się osobniki agresywne. Jest to bardzo rzadkie, aczkolwiek jest to możliwe. Zamieszkuje ona Australię, gdzie żyje na suchych i ciepłych sawannach. Ma ona bardzo dużo odmian barwnych, od pomarańczowych do białych. Białe są nazywane odmianą barwną 0. Żyje ona od 10 do 12 lat, choć zdarzają się osobniki, które żyją 18-19. Tak podają statystyki. Jest ona typowo dzienną jaszczurką i prowadzi bardzo aktywny tryb życia. Głównie chodzi po terrarium, wygrzewa się. Nie jest na pewno nocną, w nocy śpi. Jest łatwa w hodowli, ale tak jak już mówiłem, terrarium, wielkość terrarium. O wielkości terrarium dowiecie się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!